Witam kochani na kanale IWI Tarot. To czytanko będzie dla osób, które są ciekawe, co przed nimi jest ukryte. Macie dwie grupy kart. Ta jest pierwsza, ta druga. Wybierzcie sobie jedną z nich i zobaczymy, no, zobaczymy, co tutaj się u Was będzie działo w najbliższym czasie. No co, wybraliście już sobie. Dobrze, zobaczymy, co u osób, które wybrały pierwszą grupę, tak? Zobaczymy, co tutaj mamy. No, w jakiej jesteś sytuacji? No, zobaczcie, tutaj jest sprawiedliwość, czyli tutaj chodzi o jakieś sprawy urzędowe, o <clears throat> podpisywanie umów. Jesteś ciekaw czy ciekawa, co wydarzy się, jaki będzie wyrok być może jakiejś sprawy sądowej, tak? Jeżeli nie chodzi o sąd, to może podpisywaliście jakieś papiery w jakimś zakładzie pracy, być może złożyliście jakiś wniosek o coś lub no co, może wysłałeś czy wysłałaś CV gdzieś do jakiegoś zakładu pracy, gdziekolwiek i czekasz no, za rozwiązaniem. Tu chodzi o jakieś sprawy urzędowe na pewno. Dobrze. Jakie masz nadzieje, plany z tą sytuacją? Zobaczcie, tutaj są kochankowie, więc no wiadomo, że to się wszystko poukłada. Masz nadzieję, że przyjmą cię do pracy. Ktoś inny może brał ślub cywilny, może chce wziąć i jest ciekaw, czy dojdzie do tego ślubu, bo zobaczcie, co się dzieje, więc no właściwie z każdym dniem, każdą godziną sytuacja się zmienia, więc możesz mieć takie obawy, czy twoje plany będą, jakoś te plany się zrealizują. No, może tu też chodzić u kogoś jeszcze o rozwód, tak? Pamiętajcie, że to czytanie jest ogólne i nie będzie rezonowało z każdą osobą. Dobrze, no a co tak naprawdę się wydarzy w najbliższej przyszłości? O sprawę, o którą pytasz. No ja tutaj widzę kogoś szczęśliwego, który, no, twoje plany jakby się rozwiążą, słuchajcie. Tu widzę kogoś, kto, jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o pracę, to tej pracy w najbliższym czasie nie znajdzie, ale jeżeli chcesz wyjść za mąż, ożenić się, to owszem. Jeżeli będziesz chciał być sam czy sama, dajmy na to, czy ten rozwód dojdzie do skutku, to owszem. A jaki jest wynik tej sytuacji? Ja tu widzę znudzenie, jakieś, no tak, to czekanie cię po prostu już męczy, nudzi i wciąż myślisz, czy to się uda. Zobaczymy, dołożymy te karty tutaj. Jeżeli chodzi o sytuację tu i teraz, w jakiej się znajdujesz, jedyneczko, o jakie sytuacje urzędowe? No proszę, tu jest urzędnik. <laughs> Dobrze, więc no mamy urzędnika, który jest na tej rozprawie. Dobra. Albo ty możesz być tym urzędnikiem. Równie dobrze. Nadzieje, plany. Proszę, tutaj są propozycje. Spotkania. Czy dojdzie do jakiegoś... Czy zrealizują się rzeczywiście te plany, jakie razem uzgodniliście? Zobaczcie. Przyszły bieg spraw. Śmierć. No to jest takim przyszły bieg spraw. Słuchajcie, no zależy co, zobaczcie. No mamy tło tej śmierci, no nie da się ukryć. No dobra. Coś się nagle skończy. Coś musisz zakończyć, żeby rozpocząć. Dwie karty mi się wzięły. No dobra. No zobaczcie. I tutaj jest właśnie ten rydwan, słońce, więc słuchajcie, ja to widzę tak, że tutaj jest tło tej śmierci. Obawiasz się, że twoje plany w ogóle nie pójdą do przodu. Karty jednak mówią, że tak, na pewno. Tu zobaczcie, jest słońce, rydwan, więc w jakimś szybkim tempie, nie wiem jakim cudem, ale wszystko ci się uda. <clears throat> Jaki będzie wynik tej sytuacji? No koło fortuny, zobaczcie, wszystko się zmieni. Sytuacje, które po prostu nie macie na nie wpływu, to coś nie wychodziło, zacznie się układać. Jest pustelnik, intuicja ci w tym pomoże, więc myślę, że wszystko obróci się w sposób, jaki chcesz, czyli nie będzie nic zakłóconego. Chociaż mówię, że tutaj raczej pracy w najbliższym czasie, jeżeli ktoś szuka, to nie znajdzie. Jeżeli chodzi o jakieś sytuacje związkowe, <laughs> czyli rozwody dla jednych, dla innych ślub cywilny, to owszem, to na pewno się ułoży. To tyle dla jedyneczki. Biorę te karty, bo tutaj sobie też będziemy dopowiadać. U dwójeczek sobie potasujemy. Dobra, a co u dwójeczek? W jakiej jesteś sytuacji, dwójeczko? W jakiej jesteś sytuacji, dwójeczko? Jeszcze przełożymy i jedziemy. W jakiej jesteś sytuacji? O kurczę, do góry nogami, rycerz kielichów. Rycerz kielichów do góry nogami. To jest ktoś, kto... Ja myślę, że tutaj jest pokazana osoba, która udaje jakby pokrzywdzoną przez los. Ja nie mówię, że to ty, bo to chodzi też o sytuację, o kogoś tam. I próbuje zwrócić na siebie uwagę. Możesz to być to również ciebie to może dotyczyć. Jednak no właśnie ta karta to mówi. Tutaj no, ta osoba, która tutaj jest właśnie pokazana, nie jest w zbyt fajnym świetle, że tak powiem. Fajnie by było, gdyby, no nie wiem, czy to jesteś ty, no ale no, może tak jest. Zaczniesz żyć tu i teraz i zaczniesz i skupisz się na dawaniu, a nie jedynie na braniu. Takie, tutaj widzę kogoś, osobę taką, która z igły robi widły, której się nic nie podoba, może się boi tych sytuacji, które są na zewnątrz i może sobie nie wyobraża siebie w przyszłości, bo już kreuje sobie najgorsze sytuacje. I jakby Była wręcz, bała się być sama, ponieważ może myśli, że sobie nie poradzi. Odgrywa taką nieporadną, chociaż tak nie jest, tak? Tak mi się wydaje. Tutaj właśnie taką osobę widzę. Nie wiem, czy to jesteś ty, czy ktoś w twoim otoczeniu. Pamiętajcie, że energię trzeba od sobie odwracać. Również to czytanie może nawet do ciebie nie pasować. Więc słuchajcie, no. Dobra. Jakie masz nadzieje, plany i tak dalej? No kurczę, wszystko do góry nogami. No sąd ostateczny. Coś wróci z przeszłości, chociaż myślisz, że już tego nie będzie. Nie wiem, o co chodzi, ty się obawiasz jakiejś sytuacji. A może osoby? Jakby boisz się, że stare problemy wrócą do ciebie. Te, które jeszcze nie załatwiłeś, nie załatwiłaś. Będziesz się bał, czy będziesz się bała z nimi zderzyć w najbliższej przyszłości. A co się wydarzy? <laughs> Okej, to jest Królowa Mieczy. Ewidentnie chodzi tutaj o jakąś osobę. Pojawi się w twoim życiu jakaś wredna kobieta, zła, taka, wiecie, wyniosła. Na pewno ją poznasz po ubraniu, po sposobie bycia, taką wredną S, <laughs> bym powiedziała w skrócie. No. I ktoś taki może pojawić się w twoim życiu. No dobra. A jaki jest wynik? Kurczę, w odwrocie też. No dobra. No tutaj właśnie, no to jest rycerz buław. On również mówi że o osobie zdradliwej. Więc tutaj ewidentnie ktoś taki, a może jakaś para się pojawi u ciebie, nie teges, kurczę. To jest całe czytanie do góry nogami, słuchajcie. Mi te karty w locie poszły, nie tak, że ja miałam tak ułożone. No tak, no taki jest wynik właśnie u ciebie, dwójeczko.
To będzie ktoś taki, co po prostu nie będzie wiedział, co ze sobą zrobić, ktoś niezdecydowany. Ktoś, kto będzie chciał rządzić. Słuchajcie, ja tu widzę parę. I ktoś z przeszłości, jakaś para z przeszłości. Dobra, to powiemy sobie, bo ja sobie mogę gdybać. Dobrze. Rycerz kielichów. To są same osobowe karty, więc ewidentnie dziewiątka kielichów. <laughs> No tak. To jest osoba, która bardzo się boi czegoś. Może jest w ciąży. Boi się, czy sobie poradzi, bo tutaj jest szóstka pentakli, czyli denarów. Kobieta w ciąży, więc słuchajcie. Może ktoś taki do ciebie przyjdzie. Bardzo niezdecydowany, zastraszony. No tak. Ale dlaczego znaczy sąd ostateczny? Tutaj są propozycje. Obawiasz się propozycji z przeszłości, jakiejś rzeczy z przeszłości. Tutaj znowu rycerz buław. Rycerz kielichów. No ewidentnie ty się obawiasz jakiejś sytuacji, gdzie ktoś do ciebie przyjdzie. Albo masz nadzieję, że ktoś ci pomoże w sytuacji, jakiej się znajdziesz i znajdzie rozwiązanie na to, co się tam będzie działo u ciebie. Przyszły bieg spraw. Śmierć. No śmierć na tą kobietę. Czekajcie. Ja mam wrażenie, że ktoś ucieka od wiecie czego i po prostu będziecie pomagać. Tutaj jest trójka, tutaj jest cesarzowa. Cesarzowa mówi o żonie, o pani takiego domu, która ma rękę na pulsie, która zna swoją wartość, ona wie, co zrobić w jakiejś sytuacji, jakiej się znajdzie. Może przyjdzie do ciebie jakaś kobieta wredna, która Będziesz miała jej dosyć. O, zobaczymy jeszcze. Będziesz kierować się intuicją. Możesz mieć przyjaciółkę, która ci pomoże ogarnąć tą sytuację. Lub przyjaciela. Słuchajcie, obracać sobie tę energię. Chociaż tu jest ta wredna baba, która ci może, nie wiem, napsuć coś, jakiś zepsuć coś. Nagle coś się, no ta sytuacja, ten spokój, który masz, on się zburzy. I nagle znajdziesz się w nowej sytuacji, gdzie będziesz sobie musiała poradzić, czy będziesz musiał sobie poradzić. No a tutaj wynik. Wynik. Ja tutaj widzę kogoś, kto kreuje swoją rzeczywistość tak, jak on chce. Król denarów to jest ktoś, kto jest panem na włościach, który ma dobrą pracę, który wie, co robić. Tutaj widzę nawet możliwe, że małżeństwo. I tutaj ktoś z przeszłości do Was przyjdzie jak nic. Jednak Wy będziecie wiedzieć, co zrobić z tą sytuacją, w jakiej się znajdziecie. Nie wiem, ja sobie tylko gdybam. Tutaj u dwójeczek, no, wyszedł naprawdę rozkład niesamowity. Może to do nikogo nie pasuje. Piszcie, czy to pomogło coś czytanie, czy nie. Ale bardzo ciekawe wyszło. Dobrze, kochani, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam komuś zrozumieć ten rozkład. No dobrze, piszcie pod filmem swoje komentarze, co Wam to przypomina, czego się obawiacie. No i słuchajcie, każdy ma swoją historię, każdy dzień jest inny, coś nowego przynosi, niespodziewanego. W każdym razie, no tutaj widzę, no, historię bardzo, bardzo, powiedziałabym, niespotykaną, tak? Dobrze, to tyle. Trzymajcie się, do następnego razu, pa!